Lech Poznań szykuje hitowy transfer prosto z hiszpańskiej La Liga. A więc wygląda na to, że Mikael Ishak wreszcie będzie miał wartościowego zmiennika. Jak zapewnia hiszpański dziennik As, na radarze lidera Ekstraklasy wylądował Javier Martón, a więc zawodnik Athletic Club Bilbao. Dwudziestopięciolatek znajduje się nisko w hierarchii Ernesto Valverde. W bieżącej kampanii La Ligi zaliczył zaledwie trzy występy. Brak zaufania ze strony cenionego trenera spowodował, że myśli poważnie o zmianie barw. Zainteresowanie usługami gracza jest naprawdę spore. Ostatnio pytał o niego Real Saragossa. W gronie chętnych znalazł się także Lech Poznań. A na tym nie koniec, gdyż łącznie spoglądają na niego przedstawiciele trzech polskich klubów. Martón najlepsze chwile w karierze przeżywał w trzecioligowych rezerwach Realu Sociedad. W sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego zaliczył dwanaście bramek i trzy asysty. W rozwoju kariery z pewnością nie pomogła mu poważna kontuzja, przez którą stracił mnóstwo czasu na wypożyczeniu w Mirandés. Jeżeli chodzi o sytuację w formacji ataku Lecha, Mikael Ishak zanotował udaną rundę jesienną, notując dziesięć bramek. W pewnym momencie brakowało mu jednak oddechu. W roli zmiennika cenionego snajpera kompletnie nie odnalazł się Filip Szymczak. Wychowanek Lecha dostawał mnóstwo szans na udowodnienie swojej wartości. Nie poradził sobie jednak z oczekiwaniami. Wszystko wskazuje na to, że w styczniu poszuka sobie miejsca do regularnej gry na wypożyczeniu.